Cześć, nazywam się Norbert i witam Was na kanale Eksperymentalnie. Dzisiaj pokażę Wam trzy eksperymenty z wykorzystaniem zwykłej wody. Jak możecie pamiętać, w jednym z ostatnich odcinków mówiłem, że temperatura wrzenia wody wynosi około 100 stopni Celsjusza. Ale dlaczego około, a nie dokładnie 100 stopni? Ano dlatego, że temperatura wrzenia wody zależy od ciśnienia, które może się wahać zależnie od pogody czy wysokości, na jakiej się znajdujemy. Z tego powodu wysoko w górach, gdzie ciśnienie jest mniejsze, również temperatura potrzebna do zagotowania wody będzie niższa. Natomiast na poziomie morza przy ciśnieniu 1013 hektopaskali, czyli jednej atmosfery, będzie to właśnie 100 stopni Celsjusza. Jednak to jest kanał Eksperymentalnie, więc nie musicie mi wierzyć na słowo, bo zaraz przeprowadzimy sobie eksperyment, który w fajny sposób powinien Wam pokazać, że temperatura wrzenia wody zależy od ciśnienia. Plan jest taki, że strzykawkę napełnię ciepłą, ale nie wrzącą wodą. Następnie szczelnie zatkam koniec, po czym pociągnę za tłoczek, zmniejszając panujące w środku ciśnienie i zobaczymy, co się stanie. Ostatni raz ten eksperyment przeprowadzałem w młodości, więc mam nadzieję, że od tamtego czasu prawa fizyki się nie zmieniły. Woda ma w tej chwili trochę ponad 82 stopnie, więc idealnie do naszego eksperymentu. Odkładamy termometr. Napełniamy strzykawkę. Pozbywamy się nadmiaru powietrza. O, trochę przesadziłem. No, a teraz szczelnie zamykamy koniec i zobaczymy, co się stanie, gdy zmniejszę panujące w środku ciśnienie. No, jak widzimy, woda się zagotowała, więc prawa fizyki wciąż obowiązują. Skoro rozmawialiśmy o temperaturze wrzenia wody, to wypadałoby wspomnieć również o tak zwanym zjawisku Leidenfrosta, które występuje, gdy woda ma kontakt z powierzchniami rozgrzanymi dużo bardziej niż 100 stopni Celsjusza. Dzieje się wtedy coś ciekawego, mianowicie między kroplą a rozgrzaną powierzchnią powstaje cienka warstwa pary wodnej, na której kropla się unosi trochę jak mały poduszkowiec, przez co dużo wolniej paruje, bo nie ma bezpośredniego kontaktu z rozgrzaną powierzchnią. Więc teraz zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. No, jak możecie zobaczyć, grzałka jeszcze nie jest wystarczająco rozgrzana, bo spadająca kropla od razu zaczyna się gotować, więc poczekamy sobie jeszcze chwilkę. Dobra, nasza grzałka osiągnęła już chyba odpowiednią temperaturę, więc robimy kolejne podejście. No i jak widzicie, tym razem wyszło. A zaraz, wykorzystując kamerę do slowmo, zobaczymy, jak krople będą się zachowywać, gdy ustawimy grzałkę pod kątem. Może to wyglądać całkiem ciekawie. To pora teraz zobaczyć, jak krople będą zachowywały się na pochyłej powierzchni. No, wyszło to chyba całkiem spoko. Zresztą zaraz zobaczycie w slowmo.
Pora przejść do ostatniego eksperymentu, w którym postaram Wam się pokazać dosyć ciekawe zjawisko związane z napięciem powierzchniowym wody, które sprawia, że spadające krople czasem robią coś dziwnego. Jeżeli kropla ma odpowiednią wielkość i spada z odpowiedniej wysokości, to czasami zdarzy się tak, że nie wpadnie do wody, lecz zatrzyma się na jej powierzchni, po czym zacznie podskakiwać, zmniejszając się co chwilę odrobinę. Dzieje się tak z powodu wcześniej wspomnianego napięcia powierzchniowego, które sprawia, że między kroplą a wodą znajduje się cienka warstwa powietrza, na której kropla się unosi. Jednak po chwili ta warstwa znika i kropla łączy się z wodą, ale tylko częściowo, bo reszta jest wyrzucona w powietrze i proces się powtarza. Postaram się teraz pokazać Wam to najlepiej, jak mi się uda. Niestety w kamerze do slowmo nie mam odpowiedniego obiektywu, a zwykła kamera może okazać się trochę za wolna do takiego nagrania, ale nie przekonamy się, jeżeli nie spróbujemy. To pora się zabrać za eksperyment.
Just one more song, yeah.
No, pora zobaczyć, jak to wyszło w slowmo. W dzisiejszym odcinku to tyle, a jeżeli nie chcecie przegapić kolejnego, to zostawcie suba. Na razie.